Cześć, PassMathTV. Zapraszam na ciąg dalszy zadań z treścią. Uwaga, treść zadania. Janek postanowił kupić rower górski. W chwili podjęcia decyzji miał pięćset złotych oszczędności, kwotę niewystarczającą do zakupu wymarzonego roweru. Postanowił więc odkładać swoje comiesięczne kieszonkowe w wysokości pięćdziesiąt złotych, ale cena roweru wzrasta co miesiąc o dwadzieścia złotych. Gdyby cena roweru nie zmieniła się, to Janek uzbierałby na niego pieniądze o cztery miesiące wcześniej. Jaka była cena początkowa roweru i po ilu miesiącach Janek uzbiera kwotę? Zacznijmy od tego, że ten Janek to powinien zbierać bardziej na czołg niż na rower. Swoją drogą dopiero dziś zorientowałem się, że w Czterech Pancernych i Pies Janka zagrał Janusz Gajos. Ale wróćmy do zadania. Mamy Janka. Popatrzcie, jak Janek biedny zasuwa na nogach do szkoły, jak go nogi bolą. No rower by mu się na pewno przydał. Janek ma na razie pięćset złotych. Zbierzmy dane i szukane.
Yes!
pięćset złotych to kwota wyjściowa, jaką posiada Janek. pięćdziesiąt złotych to będzie jego miesięczne kieszonkowe. Y to cena wyjściowa roweru. N to jest liczba miesięcy odkładania po pięćdziesiąt złotych. Oczywiście szukamy Y i N, czyli cenę wyjściową Y, to znaczy cenę w momencie, kiedy Janek podejmuje decyzję o jego kupnie, natomiast N będzie oznaczało ilość miesięcy, jaką musi Janek odkładać pięćdziesiąt złotych, aby zakupić rower, dodając, że rower co miesiąc drożeje o dwadzieścia złotych. Ponieważ mamy dwie szukane, potrzebujemy układu równań z dwoma równaniami. Zacznijmy zatem od pierwszego równania, które odniesiemy do sytuacji, w której cena się nie zmienia. Czyli y jest równe pięćset plus n minus cztery razy pięćdziesiąt. W tym równaniu interesuje nas sytuacja w stylu co by było, gdyby rower nie drożał, czyli wyrażamy wyjściową cenę roweru. Po lewej stronie mamy cenę roweru, a po prawej pięćset złotych Janka plus n minus cztery razy pięćset, gdzie n minus cztery jest tu liczbą miesięcy, którą musiałby odkładać Janek, aby kupić rower za cenę wyjściową. Nas jednak będzie interesowało n, czyli liczba miesięcy, jaką musi Janek odkładać w sytuacji, kiedy rower drożeje. Konstruujemy zatem drugie równanie. Y plus dwadzieścia n równa się pięćset plus pięćdziesiąt n. Po lewej stronie mamy cenę roweru plus kwota dwadzieścia złotych razy n, gdzie n oznacza ilość miesięcy odkładania. Po prawej kwota wyjściowa Janka plus to wszystko, co mu się uzbierało przez n miesięcy odkładania, pięćdziesiąt złotych, co łącznie dać ma to, co po lewej stronie. Rozwiązujemy układ równań.
Wychodzi nam y równa osiemset i n równe dziesięć, zatem odpowiedź to wyjściowa cena roweru wynosi osiemset złotych, a żeby kupić rower, Janek będzie musiał odkładać dziesięć miesięcy. Można również obliczyć, że Janek za rower zapłaci tysiąc złotych.